Z tej strony Wiejski Mechanik, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ten gorący piątek. Dzisiaj pokażę Wam, jak zdemontować tunel środkowy. Pod tym tunelem znajduje się sterownik od hamulca postojowego, elektrycznego, kurba, z którym aktualnie mam problem. Nie wiem jeszcze co, w każdym bądź razie coś z zasilaniem. Chodzi za mną butelka piwa, dwie godziny do fajrantu. Butelka piwa chodzi tak jak dzik pazerny za kasztanem i żołędziem, kurwa, razem wziętym. No ale pokażę, jak ten tunel zdemontować. Oczywiście nie jest to żadna filozofia, nie musimy być mechanikiem wiejskim. Możemy być, kurwa, robotnikiem w kopalni lub ewentualnie grabarzem i też sobie z tym poradzimy, mając Passata B sześć z dwa tysiące siódmego roku. Zaczynamy. Więc tak, wykręcamy sobie te śrubeczki tutaj. Najpierw ten panel muszę jeszcze zdemontować. Te śrubeczki demontujemy. Później y, demontujemy sobie to, chociaż tak naprawdę nie ma potrzeby, ale ja sobie zrobiłem, żeby mieć więcej miejsca. Demontujemy później tą listewkę, brewkę. Tutaj może będzie widać, może kurwa nie. Chuj, no jakoś to pokażę. Jest tu śrubka, widać. O, jest śrubeczka pazerna i to nam ładnie schodzi. Oczywiście to jest funkcja na dwie strony. Opcja. Worek musi być, samochód klienta, porządek musi być zachowany. Przechodzimy, kurwa, do tyłu. Tak samo z dwóch stron. Te dwie śrubeczki wykręcamy. Następnie ściągamy to, cały ten pierdolnik. O, stąd podważamy śrubokrętem. Są później, źle powiedziałem, to się poprawię. Najpierw ściągamy, kurwa, ten dekielek. Tu są dwie śrubki, te dwie śrubki odkręcamy, ściągamy. Wtedy nam ładnie odejdzie. Następnie te dwie śrubki i cały tunel, kurwa, mamy na wierzchu. Ja już się przyjrzałem, widać tam puszkę metalową. To jest najprawdopodobniej sterownik. Najgorzej jak się to kurestwo <laughs> okaże, że to jest, kurwa, coś od automatycznej skrzyni, bo tu jest D S G skrzynia. Tak to wszystko wygląda. Zajmuje to piętnaście dwadzieścia minut, elegancko, kurwa, więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dzięki za subskrypcję, no i kurwa będziemy nagrywać dalej. Hej!